Dzień dobry, Robert Tyszek z Zamienia. Ja postaram się skrócić, bo mam notatki przygotowane, więc część może po prostu odczytam ze względu na skomplikowany układ punktów. Ale chciałbym na początku wrócić do sprawy nieczytelności przedstawionych radnym dokumentów, bo ich nieczytelność powoduje, że radni nie dostali właściwej informacji. Tej informacji nie mogli przekazać także mieszkańcom. Ja rozumiem, że dokumenty leżą także w urzędzie gminy, natomiast przesyłanie skanu tekstu chociażby mija się też choćby z celem dlatego, że ani radny, ani mieszkaniec nie jest w stanie znaleźć właściwych, konkretnych informacji w tekście studium, które ma prawie 150 stron. Więc jest to nieuzasadnione komplikowanie docierania do właściwej informacji. Podobnie rzecz ma się w kwestii rysunków. Rysunek leży w urzędzie gminy, ale jeśli jest przesyłany elektronicznie do radnych, a tym samym do mieszkańców, to powinien być maksymalnie czytelny.
Do mieszkańców nie jest przesyłane.
Tak, ale radni te...
Ale my otrzymujemy to tydzień przed. Więc jeżeli coś jest nie tak, ja jako radny przyjdę do biura.
Dobrze.
Więc niektórzy radni przeczytali to
Dobrze,
A
wczoraj.
Tomek,
co mają zrobić w takim razie?
powolutku, drodzy Państwo, proszę bardzo, pan kontynuuje.
Dobrze, proszę nie przerywać, bo będzie dłużej tylko.
No właśnie.
Więc tym bardziej mieszkańcy nie mają szans zapoznać się ze studium po dokonanych zmianach. Chciałem zwrócić uwagę, że mam duże wątpliwości, kto z Państwa radnych tak właściwie z tym tekstem po zmianach się zapoznał. Mam naprawdę duże wątpliwości, szczególnie, że jak powiedział pan Filipowicz, jest to kwestia tylko jednego tygodnia, a dokumenty leżą w urzędzie gminy. Poprzednio zgłoszone uwagi przez moją sąsiadkę i przez radnych to tylko część całości, pewnej całości, która dotyczy całości studium. Ja zgłosiłem swoje uwagi, które zostały odrzucone w całości, ale chcę zwrócić jeszcze raz radnym, którzy nie uczestniczyli w debacie o studium, także tym radnym, którzy nie zdążyli się zapoznać z tekstem i rysunkami studium, że aktualne studium planuje odrolnienie, urbanizację i zabudowę w przyszłości maksymalnej ilości gruntów w gminie Zgorzała. Planuje się zmniejszenie lub likwidację tych terenów zielonych, które są zapisane w dotychczasowych MPZP, chociażby tutaj była o tym mowa wcześniej. Planuje się powiększenie terenów inwestycji wielkopowierzchniowych.
Ja ze względów zawodowych zmiany procesów miastotwórczych śledzę niejako na co dzień. I tu, niestety zarówno fachowcy, jak i liczne bardzo publikacje, szczególnie znowelizowana ustawa o planowaniu przestrzennym, wskazują na to, jak bardzo niszczące dla przestrzeni gmin i dla finansów gmin jest dopuszczenie do rozproszonej, chaotycznej zabudowy. A tak właśnie mamy tutaj zapisy naszego studium. Chcę zwrócić uwagę, że na tych wszystkich brązowych przeznaczonych do zabudowy terenach mają powstać osiedla, do których trzeba doprowadzić ulice, chodniki, ścieżki rowerowe. Jak gmina ma zamiar to zrobić, skoro już teraz nie jest w stanie tego zrobić? A wykonanie jakiejś ulicy jest, jak nam się wydaje mieszkańcom, tylko prezentem, a nie obowiązkiem. Taka rozproszona zabudowa z chaotyczną siecią źle utrzymanych dróg, bo tak jak powiedziałem wcześniej, tam trzeba będzie doprowadzić wszędzie drogi, nie da się ani odśnieżyć, ani poprowadzić komunikacji publicznej, która dotrze do wszystkich bez nieskończonego kluczenia między rozrzuconymi po polach osiedlami. To mamy już teraz. Coraz więcej czytamy sygnałów, ile ludzi jest wykluczonych komunikacyjnie. My wiemy wszyscy, ile trzeba walczyć o poprowadzenie linii autobusowej gdziekolwiek. Do wszystkich tych rozrzuconych osiedli trzeba będzie doprowadzić sieci elektryczne, wodociągowe, kanalizacyjne, oświetlenie, całą pozostałą infrastrukturę. Koszt wykonania tych sieci będzie wielokrotnie wyższy niż przy zabudowie zwartej, taka jaka powinna być, jaka jest zapisana w znowelizowanej ustawie. Później trzeba będzie to wszystko utrzymywać, naprawiać i wymieniać w ramach rozbudowy o kolejne chaotyczne gniazda zabudowy. Gminy będą bankrutować właśnie z tego powodu i nie są to moje słowa, ale ustawodawców, którzy w tej nowelizacji próbują temu zapobiec. Studium, według mojej oceny, jest kształtowane tak, żeby zablokować zmiany wprowadzane przez znowelizowaną ustawę o planowaniu przestrzennym. Zmiany, które mają być pozytywne dla mieszkańców, krajobrazu i środowiska. Standardy urbanistyczne nie zostaną spełnione, bo nie ma miejsca na wydzielenie stref otwartych, nie pozostawia się możliwości tworzenia zabudowy zwartej, zaopatrzonej w usługi społeczne, tanią i wydajną infrastrukturę, zabudowy zgodnej z otoczeniem miejscowości. I tutaj chcę powiedzieć, że bardzo mnie zaniepokoiło stwierdzenie pana projektanta, zresztą też to padało już wcześniej, że Zapewnienie odrolnienia w tym planie ma zabezpieczyć gminę przed roszczeniami. Zgadza się, panie projektancie?
Tak powiedziałem.
No właśnie. My doskonale, szczególnie w Zamieniu, wiemy, że tego typu argument jest destrukcyjny dla kształtowania przestrzeni życia. I bardzo mnie niepokoi, że ten argument roszczenia jest użyty tutaj jako metoda planistyczna. De facto to stoi za tym, że dopuszcza się zabudowę rozproszoną i chaotyczną. W analizie SWOT w omawianym studium wymieniane są różne zagrożenia. Są pięknymi słowami na wielu stronach wymieniane także cele do osiągnięcia. Bardzo słuszne zresztą. Co z tego, skoro w studium w żadnym miejscu nie zapobiega się pierwszemu i nie osiąga się nic z tego drugiego. Ja chciałem jeszcze przypomnieć, że po 1989 roku planowanie przestrzenne zostało oddane wreszcie w ręce samorządów, czyli właśnie rad gmin, państwa. Bo nikt bardziej niż lokalne społeczności nie wiedzą lepiej, czego potrzebują. Niestety, jak pokazuje to studium, o jakości życia nie decydują dzisiaj mieszkańcy, a inwestorzy, deweloperzy, budowniczy hal, którym gmina ochoczo umożliwia w tym planie sprzedaż gruntów, co jednocześnie powoduje, że planowanie przestrzenne nie działa. To studium, które jest teraz procedowane, legitymizuje ten proces, ale prowadzi do chaosu i zapaści finansowej w gminie. Chciałbym... Dobrze, ja chciałbym jeszcze odpowiedzieć na koniec. Chciałbym na koniec jeszcze odpowiedzieć panu radnemu, że decyzja, która dzisiaj zapadnie, będzie zapewne pytaniem któregoś z następnych radnych, a na pewno wszystkich mieszkańców za 15 lat. Dlaczego dzisiaj to nie zostało powstrzymane, skoro było można? Dziękuję bardzo.
Jeszcze chciałem tutaj ewentualnie odpowiedzieć słowem komentarza do uwag, które pan Robert Tyszek przedstawił. Będzie wyzwaniem dla gminy uporządkowanie tych procesów inwestycyjnych. Jest to kwestia też no, relacji gmina-inwestorzy, bo nie wszystkie koszty musi gmina ponosić. Natomiast fakt, no, realizacji zabudowy mieszkaniowej pociąga za sobą zobowiązania ze strony gminy. Mówię, mogą być rozkładane zarówno na gminę, do dofinansowania może gmina uzyskiwać, ale też i może angażować w to inwestorów mających zamiar realizować przedsięwzięcia. No tutaj sytuacja finansowa gminy no, poprawia się, tak? Tutaj wpływy do budżetu gminy, tutaj dochody wzrastają. No, przyczyną do wzrostu dochodów też jest jakby zwiększająca się liczba mieszkańców i wpływy podatkowe od tych mieszkańców. Natomiast mówię, jest to wyzwanie, nie mówię, że to nie jest problem, będzie musiała się gmina z tym zmierzyć. Natomiast no, ciężko byłoby uznać, że no, powinniśmy w gminie tereny przy silnej, bardzo silnej presji urbanizacyjnej, inwestycyjnej. Pomijam kwestie związane z zielenią, o to zielenie mówiliśmy, tak? Jeżeli mamy mieszkańców, powinniśmy mieć tereny wyznaczone jako tereny zieleni, tereny rekreacyjne, tak żeby ci mieszkańcy, którzy tutaj się zechcą sprowadzić, mieli możliwość dostępu do terenów zielonych. Też Państwo wspominacie o zmianach przepisów ustawy o planowaniu, zagospodarowaniu przestrzennym, które wymuszają, tak, w sytuacji sporządzania planu miejscowego zabezpieczenia terenów zieleni urządzanych. Więc one i tak będą miały zastosowanie przy opracowaniu planów miejscowych, więc utrzymywanie terenów jako terenów rolniczych, no, w mojej ocenie byłoby fikcją w dalszej perspektywie czasu, no i tak by musiało podlegać weryfikacji. Niemniej przed gminą stoi też kolejne wyzwanie, to właśnie zmiana przepisów ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Wprowadza właśnie nowy dokument planistyczny, jakim jest plan ogólny gminy. I mówię, niezależnie od tych prac nad studium, no w najbliższym czasie gmina powinna podjąć pracę nad sporządzeniem planu ogólnego, natomiast do tych funkcji, tych rzeczy uważam, że tak jak Państwo w uwagach przedstawiacie, nie należy wprost łączyć, są to rzeczy niezależne. Dziękuję.